To jest największy challenge tego szkolenia. Powiedziałem jej, że ma dwie godziny na to, co powiedziała, że w życiu nigdy. Ale ja wierzę w to, że dasz radę. Da, dasz radę, nie?
No, postaram się.
No dwie godziny. Znaczy ja nie chcę zrobić na tobie presji, ale jak będziesz robiła to dłużej, to wszyscy będą przez ciebie czekać, ja bym nie chciał. <laughs> Damy radę. Do jakiego wniosku doszliśmy, powiedz? Że co robimy?
Będą refleksy z przodu, front, e, refleksiki, żeby rozświetliły nasz kolor, a generalnie będziemy troszeczkę przyciemniać, e, dlatego że no, natura jest troszkę ciemniejsza, fajnie jak gdzieś tam to zejdziemy w takie naturalniejsze.
Tak. Tak. Naturalniejsze kolory. No to natura jest ładna, nie? I, i, i po prostu tak podziałamy. Słuchajcie, jesteśmy gotowi na tą zmianę, prawda? Jesteśmy.
Tak.
Ufamy. No to działamy.
Działam.
Działamy.
Jak się czujesz? Mocno.
Bosko! Ale czujesz, że to jest twój kolor?
Tak, tak, tak.
Czujesz to. On jest mega naturalny. Te pojaśnienia nam dodają pięknego kontrastu i takiej, wiesz, takiego, takiego czegoś fajnego. One się tak pięknie mienią. I ja myślę, że to jest ten kolor, w którym ty powinnaś żyć i się poruszać. Nie, ro- nie robić żadnych blondów, nie? Powiedz coś, powiedz jej, powiedz.
Wyglądasz zajebiście.
<laughs> czyli, po, czyli po prostu mamy to, nie?
Dziękuję. Mamy. Mamy to.
Mamy to.